Nie mam czym go zawieźć, a na rowerze go nie zawiozę.
kliniki weterynaryjnej. Proszę pani, no to trzeba prosić rodzinę i znajomych i przyjaciół, bo zwierzę to jest...
On już jest stary i...
To, proszę pani, ludzie też są starzy i tym bardziej się leczy właśnie starych ludzi. Proszę pani, cały system opieki zdrowotnej polega w Polsce na tym, że się leczy starych, a nie młodych głównie. I tak samo jest ze zwierzętami.
Dobrze. No i co? I co ja teraz z tym mam zrobić?
I proszę pani, na podstawie artykułu...
Pani jako właściciel zwierzęcia ma obowiązki w stosunku do niego, bo zwierzęta w Polsce mają swoje prawa. I takie prawo na przykład mają te zwierzęta, że
Ale on nie jest skrzywdzony. Nikt mu krzywdy nie robi.
No jak nie, proszę pani, a to co to jest?
pani leczyć.
To jest krzywda.
Ale bo on jest chory.
Żywa, no to trzeba leczyć.
A wie pan, że mój mąż by niedawno był chory i umarł na raka, bo nikt mu tego nie zaleczył?
Ale proszę pani, no to co ja poradzę?
No nie zaleczył mu nic.
No to co ja poradzę, proszę pani?
Nikt się tego nie, nikt tego nie, z tym nic nie zrobił.
No nikt nie zrobił, pani też nic nie zrobiła, bo pani nawet tego psa do lecznicy nie zawiozła na podstawowe badania.
Nie, ja nie zawiozłem.
No proszę pani, ja nie wiem, czy to jest głupota. Właśnie bardzo dobrze, że ludzie zgłaszają. Głupotą to jest, proszę pani, tak zaniedbać psa.